Dzień dobry widzowie, kłaniam się serdecznie, już spieszę z odpowiedzią, dlaczego mam czapeczkę. Obciąłem się, wyglądam jak patus, więc żeby nie straszyć was moim wyglądem i wyglądać troszkę bardziej family friendly, to sobie czapeczkę założyłem, ale za to mogę powiedzieć, że ten patus nie zmarnował 3 lat studiów, obroniłem się na 5, dlatego mnie po prostu nie było. Się ktoś tam pytał, że jak się obronię, to dam znać, więc daję znać, obroniłem się, więc 3 lata studiów nie poszły w las. Mam nadzieję, że w las też nie poszła moja wiedza, którą nabywałem przez więcej niż 3 lata, a bardziej przez pół mojego życia grając w GTA San Andreas. I tak jak zapowiadałem w poprzednim odcinku, dzisiaj będzie panorama, moi drodzy. Panorama, w którą jeszcze ani razu nie grałem, więc to będzie i tak dodatkowe, podwójne, fajne doświadczenie. Zacznijmy. Znajdź miejsce, z którego zrobiono zdjęcie. Kliknij, aby umieścić swój znacznik. Kliknij gdzieś indziej, by zastąpić swój znacznik. No to zrozumiano, fajnie. O kurde, to tak wygląda. Okej, czyli to jest po prostu zdjęcie 360. Co to jest? Inaczej się pewnie nie dało. Zresztą niebo nam nie jest do niczego potrzebne, choć niekiedy ludzie, grając w normalnego GeoGuessera, korzystali z mety. I słońce czy chmury były im potrzebne, ale wracając tutaj, jest to na pewno Los Santos. Jest to Los Santos i są to okolice Rodeo, może trochę wcześniej, bo Rodeo mamy tutaj, ale czy... Nie, dobra, wiecie co, chyba jednak tak. Strzelam, że to może być to. Po czym wnioskuję? Po tym, że jest ten garażyk, tu jest ten garaż. Czy da się tę mapkę jakoś powiększyć? Nie, nie da się chyba. No dobra, trudno. Sugerując się po tym garażyku. Tu mamy garażyk i tu mamy domek. Tu mamy garażyk, tu mamy domek. Ten domek ma charakterystyczny tu po bokach wieżyczki i tu mamy zjazd, którego nie widać. Jest pewnie przykryty tym żywopłotem. No i tu mamy jakiś budyneczek. No ten budyneczek nie wygląda jak ten tutaj, powiedzmy sobie szczerze, ale nic innego mi to po prostu więcej nie pasuje. Więc ja bym po prostu strzelił. W ogóle tu jest chyba drzewo. A widzisz, to drzewo by się przydało. I tu mamy drzewo, więc to będzie po prostu gdzieś za drzewem. Tu jest ten żywopłot, tu jest, no to tutaj może gdzieś. 3 metry, dobra, w porządku, dobrze, dobrze wymierzone, moi drodzy. Co to jest? Aha, ja wiem, co to jest. Tu jest ta pączkarnia, tu jest Cluckin' Bell. Okej, to też jest Los Santos. Pączkarnia i Cluckin'. Ja chyba myślę, że w ogóle panorama to nie jest podzielona na sekcje, że mamy Los Santos, Las Venturas i San Fierro, tylko po prostu wszystko jest wrzucone do jednego wora, więc tym bardziej będzie podwójna zabawa, szczególnie jak dostanę jednego dnia Los Santos, a drugiego dnia San Fierro i nie będę miał poznać tych dwóch miejsc, chociaż niebo i sam klimat mogą mi zdradzić kolorystycznie, że rzeczywiście znajdujemy się tam, gdzie się znajdujemy. Dobra, jesteśmy tutaj. Jeżeli Cluckin' Bell jest tutaj z lewej, tu jest z prawej pączkarnia, więc musimy odwrócić się, czyli do tyłu. Czyli w tę stronę patrzymy, czyli patrzymy tu. I nic innego nie pasuje do... A, tu jest w ogóle billboard. To jest billboard, który mi zasłania, ale ja tego billboarda nie widzę. Czy to może być ten billboard? Nie, bo to w sumie tu jest billboard, tu jest billboard. Tych billboardów to tu jest pełno akurat. Ale gdybym miał się nimi sugerować, to ja bym gdzieś zaznaczył, że to może być ten kawałek, bo to nie jest daleko. Ten Cluckin' Bell i ta poczek jest naprawdę blisko. Rozejrzyjmy się, jak to wygląda. Tu jest budynek. Aha, tu są jakieś dwa A, czekaj, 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 bo tu są takie dwa wybrzuszenia. To jest to wybrzuszenie i tu może być jeden zjazd i tu może być drugi zjazd. I tu... A, czyli to może być to. Czekaj, czekaj, czekaj. Tu.
Widzowie, 0 metrów. O, jestem po drugiej stronie, wróciłem do... <laughs> Ej, dobra, jak będziemy skakać po Los Santos, to może nawet uda się uzbierać maksa, jak tak dalej pójdzie. Ej, nie wydaje się ten tryb trudny. Wracamy do tego samego miejsca, w którym byliśmy. Mamy Cluckin' Bella, jesteśmy na dachu Cluckin' Bella, tylko w którym miejscu? Tu jest jeden, tu jest drugi, jesteśmy gdzieś mniej więcej na środku. Za billboardem strzelam tu. 0 metrów. Bardzo dobrze ustrzeliłem. Siemano, <laughs> dzień dobry. Okej, to wygląda jak San Fierro. Tutaj gdzieś była taka bardzo chuda, o właśnie, w tym miejscu. To wygląda jak to. I to nie jest San Fierro. Nie pasują mi te górki tutaj. Ej, to nie jest San Fierro. O, Holender. Ej, nie wydaje się ten tryb trudny. Ej, ja nie wiem, co to jest za miejsce. Ja nie kojarzę tych, chociaż kojarzę. Podobny budynek jest w Los Santos. Bo ten budynek podobny jest gdzieś, o, tu w nie, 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 czekaj. Nie, dobrze mówię, to jest ten budynek szklany, to jest to samo. Ale to nie będzie to. Wiecie co, bo to wygląda jak to wzgórze, w którym jest obserwatorium. I ja bym gdzieś strzelał, że to może być w tym miejscu. Ale gdzie dokładnie, to nie wiem. Sugerując się tym, że tu jest dużo drzew, więc musielibyśmy spojrzeć na prawo, czyli tutaj w lewo. Czyli w tym kierunku patrząc. Ta ulica jest lekko ukośna. Ona idzie lekko na ukos. Kurde, tu nic mi w ogóle... Dobra, bo tu jest taka chuda, wąska z takim wcięciem lekkim. Czy tu jest gdzieś w ogóle coś takiego chudego? Nie, to nie może być tutaj. To już jest za daleko. Tu jest za wąsko. Po ukośnym to było, bo tutaj... Czekaj, bo ta ulica jest ukośna, to może gdzieś na ukos to powinniśmy szukać. Jedyna ukośna jest tu. <gasps> To jest tutaj! Chyba. Ej, dobra, wiecie co? Strzelam, że to może być tutaj. Ale jestem fantastyczny. Widzowie, ja pierdziulę, ale dobre, dobrze wydedukowane, dobrze wycelowane. Ej, znowu jestem w Los Santos. Mamy jeden most, mamy drugi most. To jest bardzo charakterystyczne miejsce i prawdopodobnie to jest to. Mamy jeden most z tymi barierkami charakterystycznymi, cienkimi i mamy drugi most, który jest tą szerszą ulicą. Dobra. I to będzie ta szersza. A gdzie ja w ogóle... Aha, to jest jakiś wjazd do domu. To może być ten, bo to jest żółty z czerwoną dachówką. Jak tutaj jest wjazd do tego domu, tak? Aha, to jest... Ej, to może być rzeczywiście to, bo to jest ta jedna choinka. To jest kawałek za choinką, tak? No to kawałek za choinką. 3 metry, dobrze! W ogóle gdzie mogę zobaczyć liczbę tych? A, pozostałe zadanie 1, 2,5, dobra, okej, w tym miejscu. Plac budowy. O, jesteśmy w Las Venturas, czyli nie, jednak to nie jest tylko w tym, w Los Santos. To mi się wydawało, dobra. Mamy te rury, musimy się między tymi rurami kanalizacyjnymi gdzieś tu zmieścić. Jest jedna rura, druga rura, to jest przy wykopkach i innej rury tutaj nigdzie w pobliżu nie ma. Tu jest reszta rurów, tu jest ta trzecia przechylona pewnie rura, czyli ja bym to zakładał, że to jest między jedną a drugą rurą. Widzowie, za pierwszym razem zrobić 5000 punktów, 3000 punktów. To jest wyczyn, z którego jestem z siebie bardzo dumny. Kontynuujemy rozgrywkę. Jak tak dalej pójdzie, to się okaże, że ten tryb panoramy jest prostszy niż te zwykłe, normalne tryby klikające z góry, które już stwarzały mi bardzo dużo problemów. I jesteśmy w jakimś rogu. Tu jest taka, tu będzie na pewno ta ulica tutaj, ta droga wzdłuż. Tu jest ten charakterystyczny jajowaty budynek. On jest tutaj. Jesteśmy na dole, to jest u góry, więc to będzie gdzieś na dole, czyli tutaj gdzieś bym zakładał. To jest ten taki piaszczysty placek. Dobra, to będzie w tym miejscu gdzieś. Pięknie. 0 metrów, widzowie.
Co to jest? To znowu Los Santos. Niewykluczone, że tutaj jest jeden z tych garaży, które w misji Plaża Dzika Plaża odstawialiśmy ten samochód DJ-owaty. To musi być gdzieś pod mostem, pod autostradą znaczy. Tu jest zawijas, a tu jest ten wysoki budynek. No mamy challenge. Ej, to nie będzie takie proste, jakby się mogło wydawać. Ej, nie wydaje się ten tryb trudny. Mam dylemat i nie mam nawet punktu zaczepienia, dzięki któremu mógłbym wydedukować mniej więcej, gdzie jestem, gdzie się znajduję. Ale nie ma innych miejsc. Dobra, zakładając, że to jest ten wysoki budynek, więc to idzie gdzieś na ukos. Jeżeli ja patrzę w tamtą stronę, tam jest jakaś ulica, to musi być gdzieś w tym miejscu. Bo ja mam nad głową niebo. I normalnie mogę sobie wszystko patrzeć, normalnie sobie wszystko widzę, jest fajnie. Więc jeżeli ja mam nad głową niebo i mam lekki zjazd, <laughs> świetnie to brzmi, mam lekki zjazd.
6.5 hours.
Widzowie, znalazłem. To jest tu, patrzcie. Są drzewka, są drzewka. Mam nad głową niebo, ale też mam zjazd. I tu jest ta ulica, w której nie ma malowania. Ja tutaj nigdy nie byłem. Jestem w szoku, że mi się udało to w ogóle jakkolwiek wydedukować, że 1 metr. Że to jest rzeczywiście tutaj. Nigdy tam nie byłem. O, jesteśmy w Las Venturas. Dzień dobry. Czy to jest pole golfowe? Prawdopodobnie to jest pole golfowe. A jako już jest to zrobione przy wejściu tutaj na balkonie, no to daleko nie będziemy szukać. Będzie gdzieś idealnie na środku, tu bym dał. 0 metrów i bardzo dobrze dałem. Kolejna miejscówka. Los Santos znowu wróciliśmy. Ja ani razu chyba San Fierro nie miałem. To jest to. Ja mam widok w tym kierunku, więc to będzie ten kierunek. Tu mamy tego security storage i zakładam, że to będzie ten security storage, a jako iż... Aha, tu jest jakaś palma, tu jest budynek. No nic innego mi nie pozostaje. Kawałek za tym budynkiem, tu gdzieś. Dobra, strzelam, że gdzieś tutaj. 0 metrów, dobrze ustrzeliłem. Bardzo ładnie. Fantastycznie. Okej, kolejne miejsce proste, Las Venturas. To będzie gdzieś na dachu jakiegoś budynku i prawdopodobnie to jest na dachu tego parkingu, więc po prostu to jest róg tego dachu. I bardzo dobrze. I to jest róg tego dachu. Mamy Candy, mamy znowu rodeo i mamy budynek dachu jakiegoś. Dach budynku, nie budynek dachu, tylko dach budynku. Jasno mam podłogę, więc jeżeli mam jasną podłogę, chociaż nie mogę się tym sugerować. To jest ten billboard, ja jestem gdzieś mniej więcej na środku tego tutaj wjazdu. Tu jest ten, więc ja bym po prostu strzelał, że to jest tu. 7 metrów! Jakim cudem 7? Aha, to było dalej. Nie wpadłem na to. Ja pierdziulę na ostatnim. No proszę, pierwszy raz jesteśmy w Tierra Robada. Wow, mega. Rancho jest w tym miejscu. Tutaj mamy most. Tu mamy jeden most na samochody, a tu mamy most na pociąg. Pod sobą mamy ulicę. Aha, i od razu mamy krawędź rzeki, więc jeżeli to jest krawędź rzeki... Aha, z której strony jestem? Od strony mostu. Do samochodów, czyli w tym miejscu, rzeczywiście. Dobra, to zostawię nawet tutaj. 4 metry, no na styk. Aha, wjazd na korty tenisowe. Dobra. Wydaje się proste miejsce, jestem tutaj dosłownie przy ścianie, więc nie ma co tutaj się długo zastanawiać. 1 metr, bardzo Ładnie. Okej, znowu Los Santos. Mamy sobie rzeczkę. Z której strony jestem? Jestem prawdopodobnie tu z lewej strony, wnioskując po tych pomostach i niedaleko mostu. Który to będzie most? To będzie pierwszy most. Czyli jeżeli to jest pierwszy... A, to jest drugi pomost. Patrzcie, tu jest jeden pomost, tu jest drugi pomost i kawałek wcześniej, a to jest w ogóle jakiś... A to jest jakiś... A, dach jakiegoś budynku. Więc jeżeli dach jakiegoś budynku, ja bym nawet pokusił się stwierdzeniem, że to jest tutaj. I czy rzeczywiście mam rację? Przekonajmy się. Jest, przekonajmy się i dobrze się przekonaliśmy. Dzień dobry, znowu jesteśmy <laughs> w Los Santos. Gdzie jestem? Kojarzę. To jest gdzieś w centrum. Mam dylemat. Kurde, to jest między jednym a drugim budynkiem. Tutaj jest na ukos już jakaś ulica. Czy to będzie to? Chyba tak. Ten budynek jest taki zaokrąglony w tym miejscu. Tu też jest zaokrąglony. Mamy drzewko jedno. Ciasne, zawężające się pomiędzy jednym a drugim. Mam płot. I ten płot to prawdopodobnie tutaj już są kanały. Jako iż jest to między jednym a drugim budynkiem tutaj na krańcu, to ja bym zakładał, że stoję w tym miejscu. I bardzo dobrze stoję w tym miejscu. Wow, mega. Jestem fantastycznie zadowolony. Już nie jestem zadowolony, nie wiem, gdzie jestem. Czy to jest komisariat policji? Bo to sugeruje, jakby to było lądowisko dla helikopterów, ale to nie wygląda jak komisariat policji. Ale na pewno jest to Las Venturas. Jako już nie ma tutaj żadnych budynków, to będzie to na pewno na obrzeżach. Można byłoby się pokusić, bo to jest, zakładam, to jest dach jakiegoś parkingu? To nie wygląda nawet jak parking. To nie ma nawet tych pasków, więc to nie może być parking. A gdzie na dachu tego komisariatu jest lądowisko? Czy to jest w ogóle w tym miejscu? Bo tu jest ten szyld w ogóle. Zastanawiam się nad jedną rzeczą. To może nie być komisariat, bo nie ma takiego charakterystycznego kwadratu. To już byłoby widać z góry. Ale jako już na początku pierwsza myśl, jaka mi się nasunęła, że to jest lądowisko dla helikopterów, to może być to. Więc idąc tą myślą i widząc ten żółty kawałeczek budynku, który może być tym budynkiem, to strzelam, że jako iż nie ma tutaj pasków, to może być gdzieś tu przy tej krawędzi. Czy to jest w tym miejscu? Nie wiem, <laughs> nie mam pojęcia po prostu, ale czekajcie, bo to jest naprzeciwko... O, dobra, bo tu są te żółte paseczki i tu jest takie lekkie wcięcie. Czy to jest ukos? Tak, to jest chyba to ukosie, bo to jest raczej proste. A tak, ja jestem na ukos, tak, czyli jak ja jestem na ukos, to jestem pod tą ścianą postawiony, więc widzowie, nie pozostaje mi nic innego, jak kliknąć tutaj i mieć 0 metrów i zdobyć kolejne 500 punktów. Bardzo ładnie. Jestem pod wrażeniem mojej inteligencji. Mamy Las Venturas. Jesteśmy z drugiej strony. Jeżeli ja widzę te dwa skrzydła, to nie może być na ukos, więc to jest w tym miejscu, więc to jest prawdopodobnie to. Mamy drzewka, mamy budyneczki, tu jest zielony, pewnie ten pas zieleni. Są dachówki. Tu w ogóle jak... Bo tu są takie klocki, a to nie są te. One wyglądają inaczej, one mają inny kształt. To jest to! No blisko, okej, to jest dobra, w porządku. W ogóle to jest w tym...
Jak to idzie? Zgubiłem się. Przepraszam, że się tak jojojojąkam, ale mam 30 procesów myślowych, które przetwarzają się naraz, dlatego też mój aparat mowy może ulec uszkodzeniu w trakcie przetwarzania <laughs> innych procesów myślowych. Dobra, wiecie co? To jest w tym miejscu. Po czym wnioskuję? Wnioskuję po tym, że jeżeli tu jest ta taka mała chuda ścieżka, tu jest taki krawężnik, a to jest prawdopodobnie ten krawężnik, to to będzie w tym miejscu. 0 metrów, widzowie. Naprawdę dobrze mi poszło. Jestem pod wrażeniem mojej niesamowitej umiejętności panoramicznej. Oficjalnie panorama stała się moim ulubionym trybem w tej grze. Rozwijajcie tę grę, błagam. Ostatni changelog ja widzę, że jest z początku września 2023. Jeszcze został mi ogólnie z tego wszystkiego, ze specialów, został mi tryb przetrwania. To jest ten najdłuższy tryb, w którym po prostu napierdzielamy punkty. Już widziałem to. Ludzie tam mają po prostu wyniki z kosmosu, na przykład Joshimus. Jak można mieć 198 tysięcy punktów? No ale na przykład GamerX ma 133,5, nie? Tutaj już mamy 27 017. Ja wierzę, że to jest łatwe do pobicia, bo jak był event kiedyś, to mi się udało na chillku zdobyć maksa. Nie wiem, tych punktów było 50 chyba, więc wierzę, że to jest do zrobienia, ale to nie wiem, czy to jest na odcinek. A jak już na odcinek, to będzie długi. A jak już na odcinek, to na pewno następny. Moi drodzy, pięknie dziękuję za obejrzenie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Kolejne odcineczki wkrótce, mam taką też nadzieję. Także z mojej strony wszystko. Pięknie Wam dziękuję za uwagę, trzymajcie się, do następnego odcinka, pijcie dużo wody, udanych wakacji i pa pa.